Dzisiejszy film chcę rozpocząć z cytatem Paracelsusa, który jako motto swojej książki umieścił na jej początku ojciec Klimuszko. Wszystkie łąki i pastwiska, wszystkie lasy i góry są aptekami. Dlatego dziś kolejna bardzo cenna roślina, której jest w tej chwili pełno na łąkach, można ją spotkać praktycznie wszędzie. Kwitnie bardzo długo, bo aż do października, więc dziś krótki, praktyczny film, jak i w jakich dolegliwościach można ją wykorzystać, by poprawić stan swojego zdrowia. Nawłoć pospolita, bo o niej dziś opowiem, ze względu na swój wygląd zwana też złotą rózgą, jest najbardziej znana jako środek moczopędny i odkażający drogi moczowe. Można zatem ziele nawłoci stosować na wszelkie stany zapalne i infekcje układu moczowego i płciowego. Przy kamicy moczowej, jako kurację odtruwającą, przy otyłości, cukrzycy oraz problemach z nadciśnieniem. Dzięki sporej zawartości rutyny uszczelni też naczynia krwionośne. Warto wiedzieć, że wodne wyciągi z nawłoci leczą nieżyt żołądka i jelit, regulują trawienie i zapobiegają nadmiernej fermentacji w jelitach. Jak więc prosto i skutecznie wykorzystać ziele nawłoci, którego teraz wszędzie wokół pełno? Już spieszę z radą. Można popijać napar z nawłoci. Bardzo prosto, każdy go sobie może zrobić. Jedną łyżkę surowca zalewamy szklanką wrzącej wody. Zaparzamy jak zawsze około 20 minut. Taki napar dr Różański poleca pić 2 razy dziennie po jednej szklance. Pamiętać przy tym należy oczywiście o nawadnianiu w ciągu dnia z powodu silnego efektu moczopędnego nawłoci. Ale uwaga, możemy też taki napar z powodzeniem stosować jako tonik do skóry z trądzikiem młodzieńczym, różowatym czy przy zapaleniu mieszków włosowych, dzięki swoim właściwościom antyseptycznym. Na naszą cerę zadziała rozjaśniająco, zmniejszy i oczyści pory. Napar można zastosować również do płukania jamy ustnej i gardła w stanach zapalnych. No i tu oczywiście nie zapomnijcie ususzyć sobie to wspaniałe ziele, no bo chodzi o to, żeby było w naszej domowej apteczce. Jeśli sami go nie wykorzystamy, to może pomoże ono komuś z naszych bliskich. Do suszenia ścinamy górne pędy wraz z kwiatami. Suszymy w zacienionym, przewiewnym miejscu. Ja potem oddzielam głównie kwiaty od łodyg i pakuję do szklanych słoików. Takie ziele oczywiście nie ma nic wspólnego z tym, które można kupić w aptekach czy sklepach zielarskich. Drugi, również prosty przepis, tym razem na wyciąg alkoholowy z nawłoci. Ja staram się, jeśli to możliwe, używać świeżego surowca, ale można przygotować też taką nalewkę z suszonego ziela nawłoci.
Doktor Różański zaleca w tym przypadku proporcję: jedna część ziela nawłoci, najlepiej zmielonego lub ewentualnie, tak jak w moim przypadku, mocno rozdrobnionego, na 4 części alkoholu 40%. Po zalaniu surowca alkoholem słoik odstawiamy w ciemne miejsce na co najmniej 14 dni. Może stać oczywiście dłużej. Następnie nalewkę należy przecedzić. I już można stosować. Jak stosować? 3 razy dziennie po 5 do 10 ml. W opisie pod filmem dam Wam jeszcze przepis na ziołową mieszankę ojca Klimuszki na zapalenie pęcherza moczowego. Może ktoś sobie skorzysta. Jak pisze ojciec Klimuszko, kuracja taką mieszanką, choć postępuje powoli, ostatecznie daje jednak bardzo dobre wyniki. To już wszystko w dzisiejszym filmie. Przypominam, że nie jest to kanał stricte naukowy, gdzie zdobędziecie olbrzymią wiedzę o ziołach, innych prostych, naturalnych sposobach na zdrowie, a raczej dla osób, które niewiele wiedzą na ten temat, chcą obserwować moją drogę, moje doświadczenia na drodze do odzyskiwania zdrowia w naturalny sposób. Jest to droga, którą ja wybrałam wiele lat temu, gdy medycyna konwencjonalna mnie zawiodła i wtedy odkryłam, jak wiele można zrobić samemu, aby poprawić zdrowie swoje czy swoich bliskich. I takie osoby gorąco zachęcam do subskrypcji kanału i obserwowania mnie na Instagramie.